Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z na kanale, kolejny odcinek ze skrzydłowego na Nuke'u. Jeszcze mam kałacha, już trochę czasu nie grałem, chyba 2 tygodnie w ten tryb. Ostatnia moja gra to była wygrana na tym Halisie. I od tamtej pory nie grałem w ogóle. 4 HP. Nice. 1-0 dla nas. Ale rozgrzewka była strasznie ciężka, także obawiam się, że może być ciężki mecz, a z tej rangi już bym nie chciał spaść. <laughs> Kałach mi odpowiada jak na razie. Ale też nie da się ukryć, że fajnie byłoby awansować w wyższe rangi. No, 28. Kurczę, grałem przeciwko temu Stalkerowi, o ile mogę. No, przeciwko Stalkerowi na rozgrzewce to było mega ciężko z nim grać. Nie wiem, co on teraz tutaj zrobił właściwie. Ten Gunter, mój teammate. 1-1. A powiem wam, nie grałem 2 tygodnie praktycznie w skrzydłowy, żeby sobie <laughs> tą rangę tak fajnie zostawić na jakiś czas. Bo obawiałem się, że przegram mecz i od razu spadnę, bo ten system rank tutaj jest taki dziwny. I jestem tego świadomy, że jak przegramy, to tym samym mogę również spaść z rangi, bo tak też się zdarza. Na razie jednego killa mam tylko. Valve może uznać, że nie zasługuje już na kała. No nie w tym momencie, kurde. Jak to jest, że zawsze tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ja się odwracam, to przeciwnik musi patrzeć na mnie i mnie zabić. Tylko i wyłącznie wtedy tak jest. Stalker. Tutaj jest 46 w 3, no nie. Czasami jestem zrezygnowany po takich meczach. Lipa. Może nie powinienem dzisiaj w ogóle grać tego skrzydła.
A ten sobie z Negevem cały czas w challenge dla Jonasa. Dobra, palimy im drzwi. Widzę, że sobie na nowo tam kupił. Serio? Nie patrzę na to, nie patrzę. Albo? Albo popatrzę i mamy 4-3. Jeszcze tylko jedna runda i będzie remis. Uff, ale chciałbym tego meczu tak bardzo nie przegrać, ale czy to jest możliwe ze mną czasami? Wiecie, to już jest właśnie to, że już masz kałacha, chciałbyś awansować jeszcze wyżej, żeby zrobić to, co każdy by chciał, bić wyższe rangi, ale nie zawsze to jest możliwe. Ktoś musi kiedyś przegrać, a ktoś wygrać, a ktoś zremisować. Mam nadzieję, że mi tam patrzysz. No tak, dobra, jak... Jakbym jeszcze wiedział, że on ma AWP. 3-5. Załamanie można, bo załamany można być jak na razie przy tej przerwie. No, pokaż, na co cię stać. Może nie powinienem wychodzić, nie wiem, no. Kurde, jak ja takich ludzi nienawidzę. Nienawidzę przegrywać w ogóle, no wiadomo. Nikt nie lubi przegrywać. Zwłaszcza przy tej randze, gdzie chciałem po prostu awansować jeszcze wyżej, ale nie wiem, czy to będzie możliwe. Za wysokie rangi chyba. <laughs> Gdzie kiedyś miałem mecz z kumplem, który ma globala. Właściwie miał, bo on rzadko gra, więc nie wiem teraz, jaką ma obecnie rangę, miał globala. No i na globalach zagrałem 100 razy lepiej, w cudzysłowie, bo to było o wiele lepiej niż na zwykłych silverach kiedyś, <clears throat> także wiecie, no. Na globalu miałem po prostu lepszy mecz niż na innych Dobra, teraz ja uratowałem tą rundę. Także jeszcze walczymy. Ładnie. Temu już szedł na plecy, ale uratowałem. <laughs> 6-5. Jeszcze jedna runda i będzie remis. No, walczymy, walczymy do końca wynik. Nie ma też co się ukrywać przez całą rundę. Trzeba w końcu wyjść też. Uratował. <laughs> 6-6 mamy. No, jakbyśmy to jeszcze wygrali albo zremisowali, to byłoby coś pięknego. Nie wiem, gdzie jest. Minus 78. Byłem bardziej pewny, że on tam przeszedł. Na te krótkie, nie na te długie, a i... Już na pewno go tu nie ma. To jest pewne, no. Czemu paki nie wziąłeś ze sobą? Dobra, uratował 7-6 dla nas. Trzecia asysta. Dobra, Jonas nie żyje już. Został tylko Stalker. 18 HP ten ma. Jak zawsze muszę zawieść, jak zawsze. Aha, on tu już był, fajnie, super. 8-7 będzie cud, jak to będzie remis. Wielki cud. No i ten mecz będzie bardzo bolał. Coś czuję. Żebym wolał ten remis niż porażkę, jak wiadomo. Ale ma tylko maka, także nie widzę tu nic dobrego.
Nie wiem, gdzie jest Stalker, po której stronie. Remis. Uratował mi kałacha. <laughs> Słabo mi. Co? Brak mi słów. Mistrzowski obrońca 2. Jeszcze jedna ranga i podwójny kałach, później już orzełek. Chciałbym zagrać naprawdę teraz z kimś, kto jest bardzo dobry i mógłby wykierować mnie do rangi, o której bym nie pomyślał jeszcze z jakiejś, ja wiem, 3 lata temu, powiedzmy. Bo co jak co, ale gdy grasz już w CS od 2018 roku i po takim czasie Valve już ci daje taką rangę, to naprawdę jest to coś fajnego. Jeszcze na materiały na YouTube, pomimo że czasami gdzieś zdarzają się błędy w meczach i mecz nie jest do końca taki, jaki chcesz, to i tak taka ranga daje porządnego kopa do walki o to, żeby grać o wyższe cele. Tylko czy Valve da mi też kopa do tego, żeby otwierać więcej skrzynek, czy też nie? No już tam coś przeleciało fajnego. Może nie do końca fajnie, ale zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. I widzimy się, miejmy nadzieję, w bardzo dobrych meczach już wkrótce. Siemka.